Co robiłeś w Białymstoku?
To było tak, że pan minister Sienkiewicz po jednym ze zdarzeń w Białymstoku wypowiedział, że tak powiem, wypowiedział wojnę naziolom, kolokwialnie określając. No i tam policjanci wykonywali szereg czynności w tym Białymstoku i któregoś pięknego popołudnia dostałem telefon z centrali, dokładnie od szefa CBŚ-u, by zameldować się na ulicy Puławskiej, wtedy jeszcze była siedziba CBŚ-u na ulicy Puławskiej, dzisiaj jest gdzie indziej. Powiedziałem, że rano będę, nie ma problemu. Nie, nie, ty mnie nie rozumiesz, to za chwileczkę. No i tak właśnie zaczęła się moja przygoda z Podlasiem.
Ale czekaj, ale też tak była ta historia, że przecież wchodzisz do tego gabinetu, tam jest też minister.
Wiesz, to były takie rozmowy, gdzie tak naprawdę może nie chciałbym za bardzo o tym mówić, żeby pewne rzeczy nie ujawnić. W każdym razie problem był na tyle poważny, że przedstawiono mi tak, że mamy tam jechać porządek robić, że mają ludzie dość pisania kwitów, że mają dość pisania notatek samych suchych, że trzeba tam wejść i przypierdolić, żeby tam zrobić porządek, w sensie przypierdolić, żeby tych ludzi przefiletować, wkomponować się w towarzystwo, pozyskać coś źródła, pozyskać informacje, by zebrać materiał dowodowy, by tych ludzi posadzić na ławie oskarżonych, żeby zweryfikować, czy dopuszczają się oni przestępstwa, czy nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nawet jakbym nie chciał, to musiałem. Podjąłem się tego wyzwania, wyprowadziłem się praktycznie na Podlasie i tam zapisałem przy tych tematach.
Mhm.